I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own.
Hejka wszystkim, witam Was na moim kanale. Ja właśnie się ogarniam, nałożyłam sobie podkład i robię taki szybki make-up, bo zaraz jadę do lekarza, jadę do endokrynologa, ale co i jak powiem Wam później, bo teraz troszkę się śpieszę, jest czternasta, a za niedługo muszę wychodzić z domu. Także na szybko dzisiaj make-up bez jakichś cudów. Make-up będzie taki na tyle, ile mam czasu, <laughs> więc trudno, po prostu za późno zaczęłam się zbierać. Ostatnio zamówiłam paczkę z Sephory i kupiłam sobie nowy puder z Hourglass. Kupiłam sobie też z Hourglass cień do powiek, zaraz Wam pokażę, taki, jest to cień taki mokry, ale taki pigment. I kupiłam sobie też bazę pod makijaż z Bobbi Brown, natomiast dzisiaj z tego pośpiechu zapomniałam sobie jej użyć, więc nałożę sobie teraz puder z Hourglass. Tak się prezentuje pudełeczko, oczywiście piękne, glamour, takie jakie lubię. Nałożę sobie szybko pod oko, bo nałożyłam już korektor i zaraz mi wejdzie w moje zmarszczki. <laughs> Dobra, cyk. W międzyczasie, jak będę sobie tutaj machać pędzlem, to opowiem Wam, dlaczego idę do endokrynologa. Ostatnio dwa dni temu robiłam sobie badania krwi. Po prostu takie kontrolne. Troszkę kiepsko się ostatnio czuję. Jestem bardzo ospała, mam bardzo mało energii do wszystkiego. Często mam zawroty głowy, spadki energii i dlatego postanowiłam, że czas sprawdzić swoje wyniki badań. Zrobiłam sobie badania z krwi.
I dostałam wyniki w ten sam dzień, wydrukowałam sobie je i z tego, co ja widzę, oczywiście ja nie jestem lekarzem w żadnym stopniu, więc dzisiaj idę do specjalisty, ale z tego, co widzę, to mam niedobór witaminy D trzy. Oczywiście też sprawdzałam w chat G P T i chat G P T wszystko mi już powiedział, <laughs> także super jest ta funkcja. Także mam niedobór witaminy D trzy dość spory. Oczywiście mam niedobór żelaza, mam niedobór ferytyny. Wyszło mi też wysokie bardzo anty-T P O, czyli choroba tarczycy Hashimoto. Ja wiedziałam, już miałam tą chorobę od dwóch lat. Natomiast jadę ją dzisiaj właśnie skontrolować z endokrynologiem, bo dawno nie byłam badana, dawno nie miałam robione U S G tarczycy. Proszę! Także jadę dzisiaj skontrolować swoją tarczycę, jadę zrobić U S G tarczycy i pokazać lekarzowi moje wyniki badań. Wyszło mi też no, ten niedobór witaminy D trzy, więc czas suplementować witaminę D trzy. Wyszedł mi też cukier jeszcze w normie, ale na moje oko niski, bo norma jest od siedemdziesięciu, a ja miałam cukier siedemdziesiąt trzy, więc no niski, niski. Zobaczymy, co mi lekarz dzisiaj powie. E, oczywiście on też nie jest od cukru. Natomiast ja ostatnio mam takie spadki energii, że co jakiś czas, jak na przykład długo nie jem i mam spore odstępy czasowe między posiłkami, bo ja często tak mam, jem byle co i po prostu no mam bardzo duże odstępy czasowe między posiłkami, nieraz nawet sześć osiem godzin. Tak, tak wygląda moje jedzenie, muszę w końcu się za to zabrać, e, muszę wdrożyć lepsze nawyki e, żywieniowe i po prostu muszę jeść częściej. I mam tak, że jak nie jem dłuższy czas, na przykład cztery pięć godzin, e, to robi mi się słabo, mm, nagle mi się po prostu kręci w głowie, nagle boli mnie głowa, czuję się, jakbym miała się zaraz przewrócić, więc też mnie to po prostu ostatnio zestresowało troszkę, dlaczego ja tak się kiepsko czuję. No ale wyniki e, mówią same za siebie. Hemoglobiny mało co, żelaza praktycznie w ogóle, ferytyny też bardzo mało, totalnie poza, poza w ogóle granicami, więc samo za siebie mówi, mam po prostu anemię i będę musiała zażywać żelazo i lepiej się odżywiać przede wszystkim. No, także jadę dzisiaj zadbać o swoje zdrowie. A teraz macham szybko pędzlem, bo nie mam już czasu. Teraz ogarnę trochę swoje brwi. Powiem Wam, że śpieszę się tak, dlatego że dzisiaj zawozi mnie do lekarza mój ojczym, no bo my nie mamy samochodu. Jeden sprzedaliśmy, A drugi samochód Mariusz oddał do mechanika, coś tam się stało, ale dokładnie nie wiem co, więc zostałam bez samochodu. Więc mój ojczym kończy o czternastej pracę, w sumie to skończył już jedenaście minut temu i właśnie po mnie jedzie, żeby mnie zawieźć do lekarza i przy okazji pobawi troszkę dzieciaczki, więc dlatego się śpieszę, bo już jest czternasta jedenaście i za niedługo może już przyjechać, a ja jestem w rozsypce totalnej. Teraz sobie zrobię brwi żelem Got to Be, tym takim żółtym, bardzo go lubię. Oczywiście moje brwi nadają się do depilacji. Miałam je wczoraj ogarnąć, ale niestety no nie zdążyłam, po prostu nie miałam jakoś zbytnio wiele czasu. Dobra, makijaż już na szybko zrobiony. Teraz sobie dam mgiełkę ściągającą pudrowość i utrwalającą, właśnie taką. Bardzo jest fajna, używam ją często na moich modelkach oraz na sobie. Fajnie utrwala makijaż i bardzo fajnie orzeźwia twarz, także rewelacja dziewczyny i przepięknie pachnie. I pokażę Wam też, jak wygląda ten cień z Hourglass, bo powiedziałam w sumie, że kupiłam, a nie pokazałam, jak się prezentuje w środku, także już Wam pokazuję. Tak wygląda w pudełeczku, zobaczcie, jak przepięknie się błyszczy i pokażę Wam jeszcze swatcha. Ło, prezentuje się naprawdę genialnie, przepięknie błyszczy, a dałam go naprawdę odrobineczkę. Dobra, ogarniam teraz swoje włosy, przeprostuję je troszkę i lecę się ubrać, bo jestem ubrana po domowemu, zmięta totalnie, jakby ktoś mnie zjadł i wypluł, wyglądam, więc szybko sobie przebiorę jakąś bluzeczkę i będziemy zaraz jechać.
This old habit's got a hold on me, won't let go of me. This old habit's got a grip on me, won't set.
Ja już jestem gotowa, dzieciaczki gotowe i czekamy na dziadka. Co, Mysza, nie? Myszka się obraziła na mnie, bo chciała jechać ze mną do lekarza, ale nie może. Mama pojedzie sama, kochanie, a ty zostaniesz z babcią, wiesz? I razem z Krystiankiem pójdziecie z babcią na spacerek. A ubrałam sobie taki e, biały t-shircik. Ostatnio sobie go kupiłam na transmisji na TikToku. Dziewczyny, ja po prostu nie mogę w nocy siedzieć na telefonie, bo jak siedzę na telefonie, bo w nocy jak sobie siedzę, przesuwam sobie tak paluszkiem, wychodzą mi te wszystkie live'y zakupowe i ostatnio znalazłam taki fajny sklep, butik na TikToku, na live'ie i po prostu takie ma dziewczyna genialne ubrania, że mi się totalnie spodobały i oczywiście co? Była godzina dwunasta w nocy, Klaudia kupiła, no bo jak inaczej. Kupiłam sobie taki biały t-shircik, on jest taki większy, bo to jest bardziej taki oversize'owy. Pokażę Wam jeszcze, co zamówiłam właśnie z tego butiku. Co, Krystianku? Zaraz pojedziemy. Zamówiłam rzeczy za ponad pięćset złotych.
Masakra, po prostu masakra. Ja naprawdę od godziny dwudziestej drugiej muszę odkładać telefon na bok, nie brać go do rąk, bo wtedy nic nie będę zamawiała. I zobaczcie, zamówiłam sobie taki drugi t-shircik, dokładnie taki sam, tylko po prostu czarny. Na sobie mam dzisiaj biały, a tutaj jest czarny i on jak widać, no jest duży, jest taki oversize'owy. Ja takie lubię, także czuję się w nich bardzo wygodnie. I zamówiłam sobie komplet z Olavoga. Zobaczcie, jest po prostu genialny. Dziewczyny, jak obserwujecie mnie na Instagramie, to już widziałyście te rzeczy, bo ja nagrywałam z tymi rzeczami rolkę. Ale kto nie obserwuje mnie na Instagramie, to żałujcie, to żałujcie, bo nie będę ich tutaj mierzyć dzisiaj, bo nie mam na to czasu. Ale jak chcecie zobaczyć, to tutaj Wam wstawiam nazwę mojego Instagrama i możecie sobie zerkać. Tam jest rolka z tymi ubraniami. I zobaczcie, zamówiłam taką bluzę. Jest to bluza z Olavoga. Jest ona na długi rękaw i jest tutaj krótsza. Ma tutaj takie napisy Olavoga, mam nadzieję, że dobrze widać. I do tego są krótkie spodenki Olavoga. Zobaczcie, genialne po prostu. Tutaj z tyłu mają kieszenie, także naprawdę rewelacyjnie się w nich czuję. I ten komplet razem wygląda naprawdę obłędnie. I zamówiłam sobie jeszcze, dziewczyny, spodnie, dżinsy. Bardzo mi się one spodobały właśnie na tej transmisji na TikToku. Stokrotki. <laughs> Zobaczcie na to. Dżinsy przepiękne, stokrotki. Ja je zamówiłam w rozmiarze trzydzieści osiem bodajże, tak, trzydzieści osiem, emeczka. E, także fajnie. Tutaj są takie szersze nogawki. A tutaj jest wszystko obcisłe, także fajnie się to prezentuje. Z przodu mają stokrotki i z tyłu mają stokrotki, także rewelacyjne spodnie, ale niestety nie na dzisiejszą pogodę, bo dzisiaj jest tak upalnie, że naprawdę nie miałabym ochoty smażyć się w dżinsach. Zastanawiam się, czy nie ubrać sobie jakiejś sukienki jeszcze i się nie przebrać, może zdążę. Ale wieczorem idę na tańce, bo idę na high heels na godzinę dwudziestą, więc nie będę miała czasu się już przebierać. Więc raczej będę tak ubrana i tak później pójdę też na tańce, bo będzie mi wygodnie. Później po lekarzu umówiłam się z moją siostrą e, i idziemy razem na zakupy do galerii. Muszę Niuni kupić nowe buty, e, bo te strasznie ściachała, więc e, musimy jej kupić buciki jakieś sportowe. Muszę jej kupić t-shircik e, biały. Niuńka z tańców ma występ, ona chodzi na tańce, więc będzie występować i do tego potrzebuje biały t-shircik. No i po prostu pochodzę sobie tak po sklepach. Chciałabym sobie kupić jakieś sukienki, bo powiem Wam szczerze, że totalnie mam braki w sukienkach takich letnich. Może wskoczę do Sinsaya, także fajnie, bo będę miała taki e, dzień, chwilę z moją siostrą.
Halo? No, jesteście już? No dobra, pa. Właśnie dostałam telefon, że już praktycznie są pod moim domem, żebym schodziła na dół. Także przypomniałam sobie przed chwilą o paczce, że jeszcze mamy z Sinsaya. Pokażę Wam na szybko, bo nie mam czasu, jak widzicie, muszę już wychodzić. Ale to jest tylko parę rzeczy. O, wylałam herbatę! Nie, Jezus Maria! E, także szybciutko Wam pokażę, co zamówiłam z Sinsaya. Zamówiłam taki strój kąpielowy. E, tutaj mam górę. Bardzo fajny, mierzyłam, wygląda rewelacyjnie. Do tego kompletu są e, takie majteczki, bardzo fajnie się prezentują. E, I tutaj jeszcze mam, o właśnie tutaj jest, spódniczkę taką czarno-białą w kropeczki, ale ona niestety jest odwiązana. Ją się tak wiąże na zakładkę. Ma taką falbaneczkę na dole, wygląda rewelacyjnie. I tutaj sobie jeszcze zamówiłam takie, e, taką sukienkę. Sukienka ma takie dziurki. Jest to sukienka na strój kąpielowy. Wygląda obłędnie, ja ją mierzyłam. Rewelacyjna, jest długa i tutaj ma takie długie rozcięcie, także megaśna, naprawdę megaśna. Sinsaya jeszcze tania i piękna, więc warto. Ja jestem już po lekarzu. Idę właśnie z siostrą teraz do galerii, no bo nie mam auta, nie mam auta. Mój ojczym podwiózł nas do lekarza i teraz idziemy sobie z siostrą do galerii na nóżkach. Jezus, ale razi słońce. Muszę wyciągnąć okulary. I powiem wam, że dawno nie chodziłam na nogach. A ty? Ty często chodzisz, no nie?
No ja chodzę, no.
A ja bardzo dawno nie chodziłam nigdzie, żeby pójść sobie tak po prostu spacerkiem gdzieś. E, także powiem wam, że samochodu nie ma i bieda, bieda totalna. E, także idziemy do galerii na zakupy i coś sobie zjemy, a później wam opowiem, jak było u lekarza, no bo teraz drogą to tak kiepsko się mówi.
I was never the one to write up a song for just anyone. I, I was always the one to find myself lost in long conversations, oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting.
Zobaczcie, jakie znalazłam fajne klapeczki w Sinsaju. Bardzo ładne, wyglądają naprawdę bardzo fajnie, ale niestety nie ma mojego rozmiaru, bo ja mam rozmiar trzydzieści sześć, a zostały same duże rozmiary czterdzieści, czterdzieści jeden, także będę szukała na stronie, bo bardzo mi się spodobały. Jaka zmęczona siedzi. Siedzimy teraz w szatni i wzięłam pełny koszyk do mierzenia i po prostu mi się nie chce. Tak sobie tutaj usiadłam I mi się nie chce mierzyć, ale wzięłam takie fajne sukieneczki. Także zaraz przymierzę. Coś tam wybrałyśmy z moją siostrą, jakieś tam nawet spodenki takie na podwórko do biegania za dziećmi, także zaraz pomierzymy. Pierwsza propozycja to takie spodenki. Z tyłu prezentują się tak, także bardzo fajnie. I się zastanawiam, bo jedynie co, to wychodzą tutaj <laughs> brzydko te kieszenie. Ale gdybym sobie je schowała tak, to może całkiem, całkiem. Przymierzyłam parę rzeczy i powiem Wam, że nic nie jest warte tutaj pokazania. Totalnie. Jakoś mi się w sumie nic nie podoba. Średnio leży, także nic Wam nie pokazałam. Jedynie co, to biorę sobie jeansowe spodenki i biorę ubrania dla Niuni i dla Krystianka. Jakieś tam sukieneczki, Krystianowi krótkie spodenki, także idziemy do kolejnego sklepu. Znalazłam taką czapeczkę z Tomiego. Hmm. Co, Nikola, fajna? Daszek ma, daszek ma bardzo duży, no nie? No i buciki mam czerwone, że do butów pasuje. Tutaj mam propozycję różową, wyglądam jak Barbie. Idealnie pasuje do moich dzisiejszych paznokci różowych. I co, Nikola? Fajna?
No nie jest.
Pasuje mi? No. Gdzie ja bym w takiej w sumie wyszła? Takiej różowej. Tak się prezentuje. Hmm, na razie chyba nie biorę. Jesteśmy teraz w Deichmannie i znalazłam takie klapeczki fajne. Bardzo mi się spodobały te, ale niestety nie ma rozmiaru na mnie, bo jest tylko trzydzieści osiem, a ja mam trzydzieści sześć. Propozycja druga z rozmiaru trzydzieści sześć to jest taka. E, także zastanawiam się nad tym, czy nie kupić. I kolejne są jeszcze takie, też bardzo ładne i jest mój rozmiar, także zaraz przymierzę. Teraz jesteśmy w C C C i znalazłam jeszcze takie buty. Zobaczcie. Zaraz przymierzę, ale nie wiem, czy te w Deichmannie nie były ładniejsze. I tak się teraz zastanawiam. Ta? Czy ta? Która Ci bardziej podoba?
Beżowa chyba.
Beżowa?
No.
Teraz jesteśmy w hausie i znalazłam taką fajną spódnicę i pod spodem są spodenki. Także spoko, bo jest króciutka, ale można sobie swobodnie w niej chodzić, także biorę.
Ja teraz, dziewczyny, lecę na Hillsy i w sumie to jeszcze nie byłam w domu, odkąd z niego wyszłam. Zakupy tutaj mam, mam całą siatkę i nie opłaca się po prostu wracać już do domu, bo Hillsy będą za dwadzieścia minut. E, więc po prostu idę sobie pomalutku na Hillsy. Jedynie co, to nie mam butów, nie mam szpilek, bo myślałam, że wrócę po buty do domu jeszcze, że po prostu zdążę, no ale nie zdążyłam, więc dzisiaj idę na Hillsy bez butów, będę tańczyła w skarpetkach, e, także uh, trudno, trudno. Zajęcia będą trwały półtora godziny, kończą się o dwudziestej drugiej, także dzisiaj mam taki dzień dla siebie, dzieci są u mamy, ja byłam na zakupach, teraz idę na tańce, także rewelacja. Witam Was dwa dni później. Ja właśnie jestem w samochodzie, bo idę do fryzjera, właśnie zaparkowałam. Mam minutę do fryzjera, a ja tutaj do Was gadam. Po prostu Agata mnie zabije, Agata mnie zabije, ale już biegnę, będę tam za pięć minut u niej. Jeszcze tak kiepsko zaparkowałam, bo jakaś kobieta sobie tutaj stanęła na środku i nie dało się przejechać dalej na parkingu, więc po prostu oszaleję dzisiaj, oszaleję z tymi ludźmi. Także biegnę do fryzjera, idę sobie zrobić kolor i zastanawiam się nad grzywką i nie wiem, co zrobić nad taką grzywką, e, taki wachlarz. Nie wiem, jak to się nazywa, taka kurtyna? Wiecie na pewno, o co chodzi, taka grzyweczka z dwóch stron. Już kiedyś taką miałam, ale miałam długą, dotąd gdzieś, a teraz myślę o takiej krótkiej rzeczywiście już dotąd, także zastanawiam się. Dobra, lecę.
I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go. And even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Leave me stranded, I know how to handle it all.
Fajnie.
A pierwszym razem było, a to troszkę cieniowania. Potem, a dobra, trochę więcej.
No, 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 no.
<laughs>
Ale to tylko tak u ciebie, wiesz, bo gdzie indziej się bałam.
Tak? No to bardzo, bardzo Ci dziękuję za zaufanie.
No, zawsze się bałam zmian.
Dobra, jednak cofam to, co mówiłam, bo ty masz dużo baby hairów, które ci się tak mocno kręcą.
No. No ja mam ogólnie...
Więc nie zrobimy tych takich, tylko zrobić tą taką gładką, tak jak pokazywałaś.
Dobrze. O, ej, moja babcia sobie sama włosy obcina.
Co ty gadasz?
Ma takie długie. Mówię, babcia, co ty robisz? Ona mówi, ja biorę w kucyka. Mówi, widziałam gdzieś tak na internecie.
Tak dużo ludzi tak robi, no?
Mówi, biorę w kucyka i ciachnę. Ja mówię, Jezus.
A my to potem poprawiamy.
Ale...
Przecież nie każdy przychodzi poprawiać, wiesz, że ktoś cały czas chodzi w spiętych na przykład.
Jezus mi się... No, no. Ona chodzi w spiętych, ona, wiesz, czego nawet nie widzi, że czy miałaby coś krzywo.
Wiesz, jaka oszczędność?
No.
On my own, on my own.
Ja już jestem po fryzjerze. Weszłam właśnie do samochodu i jest tak upalnie, że naprawdę jestem po prostu cała spocona. Marzę, żeby tylko wejść pod prysznic. Mam zrobioną grzyweczkę, zobaczcie. Odświeżony kolorek. Zrobiłam taką krótką grzywkę, także raczej już jej nie zepnę i naprawdę bardzo dobrze się w niej czuję. Jest genialna i właśnie o takiej marzyłam. Także cieszę się, że zdecydowałam się na tą grzyweczkę. Jedynie co to muszę poprawić swój make-up, bo troszkę tutaj nie mam podkładu na czole. Także jadę teraz do mojej mamy, bo u mojej mamy są dzieci. Tam dzisiaj ich zostawiłam troszkę. Jeszcze byłam w rozlewni perfum. Zawsze sobie tam też kupuję perfumiki. Są genialne, zaraz Wam dziewczyny pokażę. I wzięłam sobie jakiś inny zapach. Są to takie buteleczki, jedne wzięłam dla mamy, drugi wzięłam dla siebie. Są to takie buteleczki malutkie, idealne do torebki. Na przykład jak idziemy na wesele, możemy sobie taką e, buteleczkę po prostu wrzucić e, do torebki, więc genialnie, uwielbiam na jakieś wyjazdy albo coś, także ja zawsze sobie też kupuję takie e, perfumiki w małych buteleczkach. Także cudownie, cudownie, mam nowe perfumiki. Nie wiem, jak one się nazywają, bo totalnie zapomniałam, bo tutaj pani ma takie specjalne numerki na buteleczkach, ale są obłędne, naprawdę genialne. Ah, cudownie pachną. Jak je wybrałam, to pani mówi: genialny wybór, genialny wybór, są cudowne. Po prostu ta pani ma tyle perfum oryginalnych, że ciężko jest cokolwiek wybrać. Także super, że coś wybrałam. Tutaj druga buteleczka dla mojej mamy, na pewno się ucieszy. Mały prezencik za bawienie dzieciaczków. I co? Jadę na jakąś kawkę do mojej mamy. Pokażę Wam jeszcze z bliższa, jak się prezentuje ta grzywka. Nie zwracajcie uwagi na make-up, bo jest do poprawy. Na myjni troszkę się zmył, wiadomo jak to u fryzjera, ale jestem zachwycona. Jestem zachwycona tym kolorem i tą cudowną grzyweczką. Boska jest, naprawdę jest boska. A kolor tym razem wybrałam chłodniejszy, bo zdecydowanie w takim lepiej się czuję, także kolejnym razem jestem umówiona za dwa miesiące i zrobię pewnie ten sam kolorek, bo jest cudowny. Ja już, kochani, odebrałam dzieci, byłam u mamy. Niuńka, przywitaj się!
Dzień dobry.
<laughs> Odebrałam dzieciaczki od mamy, zjadłam obiad u mamy, także super, nie muszę dzisiaj gotować. I teraz jesteśmy u babci, to znaczy idziemy do babci, mojej babci, Zuzi prababci. Idziemy skorzystać jeszcze z tego pięknego słoneczka i pójdziemy tutaj do babci na ogród. Babcia ma ogromny ogród. Kurczę, ale mnie boli ta ręka z aparatu, ale na szybciutko powiem Wam odnośnie tego lekarza, endokrynologa, bo byłam i miałam zdać relację, ale jakoś tak przestałam później nagrywać, bo byłam na Hillsach, wróciłam z Hillsów, byłam mega zmęczona, dzisiaj w ogóle mam takie ogromne zakwasy, że to jest po prostu e, tragedia. E, jeszcze nic nie nagrywałam na Hillsach, bo dziewczyny jeszcze trochę kaleczę z tym tańcem, kaleczę, ale jak się co nieco nauczę, to Wam pokażę, jak fajnie. Po prostu genialne tańce, obłędnie się tam czuję, w ogóle super atmosfera i w ogóle wracam do domu z endorfinkami, po prostu ruchy takie sexy, takie sexy, że naprawdę super. Ale nie o tym tutaj, miałam Wam opowiedzieć o tych wynikach badań, także byłam u endokrynologa. Jeśli chodzi o tarczycę, to mam tarczycę Hashimoto, natomiast nie zażywam jeszcze leków, ponieważ T S H jeszcze jest w normie, więc dopiero jak T S H będzie zawyżone, wtedy doktor da mi po prostu leki na tarczycę, na chorą tarczycę. Natomiast na razie zażywać ich nie muszę, ale jest jedyny minus, tak jak się spodziewałam. Powiedział, że mam okropną anemię, że mam straszny niedobór ferytyny, nie mam w ogóle zapasu ferytyny, w ogóle żelaza nie mam. Także po prostu tragedia, to on się nie dziwi, że ja się tak źle czuję, że ja mam zawroty głowy, że em, nic mi się nie chce, że jest mi słabo, że mam mroczki przed oczami. Wczoraj to dosłownie kąpałam się pod prysznicem i tak mi się słabo zrobiło, że musiałam zawołać Mariusza, bo myślałam, że zemdleję, naprawdę. E, także szczególnie jeszcze jak przy wysiłku, na przykład jak, e, nie wiem, coś robię, sprzątam, albo jak mierzyłam wczoraj e, Niuńce buty, bo byliśmy też w sklepie e, i na przykład co chwilę wstawałam, kucałam, wstawałam, kucałam, bo mierzyłam jej różne buty, no to nagle mi się zrobiło słabo i po prostu tak nie może być. E, Dostałam żelazo, mam żelazo zażywać przez trzy miesiące i po trzech miesiącach mam zrobić wyniki badań. Jeśli po trzech miesiącach żelazo się nie poprawi, będę musiała robić badania wtedy w innym kierunku choroby, bo lekarz mówił, że też jest taka choroba, gdzie nie przyswaja się żelazo, więc na razie zobaczymy, jestem dobrej myśli, że to żelazo podziała na mnie. Oczywiście muszę się lepiej odżywiać, także planuję iść do dietetyka, zmienić swoje nawyki żywieniowe. No i co? No i będziemy działać. O, oczywiście jeszcze muszę kupić witaminę D. Tak, skarbie, już idziemy. Witaminę D muszę kupić, bo też mam niedobór witaminy D, także lekarz powiedział, najpierw zajmiemy się ferytyną, zajmiemy się żelazem, zajmiemy się witaminą D, I będzie dobrze. Także trzymajcie kciuki, żeby ferrytyna moja się zwiększyła po tych lekach po trzech miesiącach, bo jak nie, to będę musiała robić inne badania. Lekarz to powiedział w kierunku chyba celiaki, tak to się chyba nazywa, nie jestem pewna, no ale w każdym razie na razie muszę zacząć zażywać żelazo. Dobra, kochani, ja już się z wami żegnam, bo już mi ręka odpada z tego aparatu, także dziękuję wam bardzo za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że was w tym vlogu nie zanudziłam i co? Widzimy się już w kolejnym, także do zobaczenia, pa pa!
I was never the one to write up a song for just anyone. I, I was always the one to find myself lost in long conversations, oh, 'cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting.